Cześć, cześć, z tej strony Luzik i witam Was w odcinku osiemnastym. Kontynuujemy dzień dwudziesty piąty naszej postaci w tawernie. Także tutaj mamy do obejrzenia na pewno kurnik, żeby zobaczyć, czy już się zrobił, czy nie. Co my tutaj mieliśmy? Karmę. Karmę dla naszego kotka. I spójrzmy tutaj na te potrawy. Czy my możemy coś fajnego zrobić? No, możemy tego dorobić. Tutaj wszystko powinno być. Te soki, no męczymy dalej. Tu, ale to nie ma paliwa, czy nie? Nie mamy ziaren. I tu nam się te też skończyło. Tu ciśniemy wino. A tu <laughs> do koloru do wyboru już mamy. Zróbmy sobie to bre... O, mm, z fioletowego. cztery osiemnaście. A co tu by jeszcze można było... A i chciałem cenę zobaczyć. Dobra, trudno. Yy, czy się coś skończyło? Jeszcze nie. Blisko. A to? To się skończyło. To się skończyło. Przenieśmy. Tu możemy wsadzić sobie to. Y, tutaj to odkładamy. E, moment. I to. To i to. No i nadal by tak trochę beczek nam tu brakowało. Zobaczmy tak, co możemy tu odłożyć. Krążki cebulowe. Kotka pogłaskać. Tu do posprzątania raczej nic nie będzie. Nie, jeszcze siedzą w pokojach. Świeczki wstawiamy. Yy, B. Tu napełniamy. Ej, po kolei, co my tutaj mamy? To zbieramy nasze orzechy nerkowca. Teraz tak, wezmę kilof, zbieramy sobie pomidorki. Tu coś podlane nie jest. To jeszcze nie, nie, nie. Tutaj papryka. I zbieramy trzcinę cukrową. Soję. Wszystko rośnie z mokre, ok.
I zaraz przejdziemy tam do góry, zobaczymy, jak to tam wygląda. Jakieś drewno zetniemy, bo mamy tutaj już, widzę, dość sporo tego drewna, to zetniemy na zapas. Zobaczmy. Trochę teraz przynajmniej widać to nasze pole i ten węgielek zasłonięty. No i na deseczki będzie. Tu wy-, trochę surowca wykopiemy, bo też z tym tam było słabo. Mamy osiem monet po wczorajszym balu w naszej tawernie. Miodek, czyli będzie można też świeczki trochę porobić. Kamień też zbierzmy, jak już jest, to zbierzmy. O, pszczółki latają. To w sumie tak słodko. A, potrzebujemy włókno roślinne, no to trzy. O, z nadmiarem, dobra. No jeszcze mamy. O, niech się zrobią świeczki. No, te beczki do leżakowania byśmy chyba jeszcze zrobili. To robimy. Skład drewna my tutaj mamy trochę tego. Desek nigdy za mało. Drewno połowę leci. Coś odkładamy. Sztabki. Sztabki robimy. Teraz tak, tutaj czy my coś chcemy, to zaraz będzie lepsze, jak uzbieramy więcej pieniążków. Hmm. No możemy dalej męczyć te gwoździe. Na pewno się przyda kiedyś. I mamy kurnik. Teraz musimy pójść na dół na farmę, dowiedzieć się, co z tym kurnikiem robimy dalej. Sam, sam jestem ciekaw, czy stać nas na kurę. Informacje, dostępne miejsce cztery. Możemy mieć cztery kury. Wodę tutaj wlewamy, a tutaj musimy mieć jakąś karmę. Nie posiadamy na razie żadnego rodzaju, żeby tutaj nakarmić, więc musimy kupić też to do paszy.
Także zaraz to będziemy musieli ogarnąć, jak tylko tutaj sobie ten węgiel wydobędę. Także wrócę za chwilę, tutaj mam mały przeskok, dobra? No i jesteśmy tutaj na farmie. Zobaczmy, co nam tutaj powiedzą, bo akurat to będzie dla mnie nowość. Rozmawiaj, opowiedz mi trochę o Bobie, o Nugget. No ale on miał opowiedzieć co i jak. I co? Mnóstwo możliwości. Czyli możemy modyfikować to. Możemy rozbudować do drugiego poziomu, co zwiększy nam e, ilość jedzenia i jedną kurę więcej. Ale to kosztuje no trzydzieści pięć złotych. Możemy to przenosić. A nie ma problemu. Możemy w każdej chwili to wziąć i przenieść. Możemy to spersonalizować. Czy to coś kosztuje? Nie. Możemy sobie zmienić wygląd. O, no może taki sobie weźmy. Ale tutaj byśmy tak. Yy, czyli... Hmm, hmm, hmm. No to rozbudowa to po prostu rozbudować do poziomu drugiego. I możemy wybudować nowy kurnik lub tą oborę, ale chyba będziemy zbierali na oborę, a nad ulepszeniem tu się zastanowimy. Także pan nam za bardzo jednak nie wyjaśnia, jak to działa. Buduj modyfikacje. Nie, bo to jest modyfikacja. Osobno nie ma jakoś tak, żeby to budować, więc no tak powiem, że jednak wprowadzili trochę w błąd. Dobra. No to musimy iść do niej, bo yy, pożegnaj się. Idziemy do niej, może ona nam coś bardziej jednak rozjaśni. E, w domu byłem od razu, też zaniosłem parę pierdół, żebyśmy mieli tutaj miejsce w plecaku i dostawiłem te beczki, które miałem, plus wziąłem skrzynkę, które dostawimy do kuchni, bo tam w kuchni nie mamy miejsca. Także to tyle, co tam na tej pauzie zrobiłem. Odżywczą paszą przygotowują według standardu. Dobra, kup zwierzęta. Dobra, kura nie jest tak droga, jak, e, jak e, myśleliśmy. Kupmy kurę.
Jedną czarną. No dobra, dwie takie. A, możemy sobie rolować? A, możemy sobie wybrać. To bym chciał jakąś taką, nie wiem, czarna, łaciata. No już jakąś łaciatą mamy, a jakąś taką brązową? O, taką. No dobra, cztery kury to jest dwa złota. Kupujemy. No proszę, więc w końcu zdecydowałem się spróbować hodowli zwierząt. Dobra decyzja. Kury są bardzo wytrzymałe i łatwe w utrzymaniu. Wyjdźmy na zewnątrz, a wyjaśnię ci wszystko, czego potrzebujesz. Zobaczysz, jestem pewna, że szybko zrozumiesz, o co chodzi. A, i to na tłumacz, a nie on. Na początek wejdź w tryb dekoracji i umieść kurę w kurniku. Umieszczona tam kura będzie rosła i produkowała jajka. Pamiętaj, że najmniejsze kurki mogą pomieścić maksymalnie, e, najmniejsze kurniki pomieścić maksymalnie cztery kury i dziesięć jaj. Jeśli postanowisz go rozbudować, bus ci pomoże. Mój mąż zawsze był dobry w te klocki. Twoje zwierzęta będą się rozwijać, jeśli otoczysz je opieką. Im bardziej urosną, tym więcej produktów ci dostarczą. Upewnij się, że pod dobrą opieką, w przeciwnym razie ich rozwój będzie stopniowo zwalniał. Czyli tutaj jest radość jak w tym kocie. Kot też ma jakąś radość, ale nie wiem, czy nam coś produkuje, raczej nie. Im bardziej rozwinięta kura, tym szybciej będzie e, znosić jajka. Będą one przechowywane w kurniku, ale trzymaj rękę na pulsie. Jeśli przekroczysz limit przechowywania, twoje kury nie będą mogły znosić kolejnych jaj, dopóki nie zbierzesz poprzednich. Aby twoje zwierzęta mogły rosnąć, muszą mieć dostęp do jedzenia i wody. Kiedy uzupełnisz paśnik i koryto, zwierzę samo zakomunikuje ci, że ma wszystko, czego potrzebuje, aby rosnąć tego dnia. Nie zapomnij zajrzeć do nich od czasu do czasu. Kury muszą, e, jedzą mieszankę ziaren, którą trzeba wysypać w paśnik kurniku. Na stole paszowym, czyli to jest coś, musimy u niej kupić. Mm. I lepsza pasza, żeby szybciej rosły. No dobra. E, kurczę. No dobra. Ale ja nie chciałem się teleportować i znowu będę musiał do niej leść. Kurka. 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 Dobra, mamy kurki. Informacje. Dobra, są cztery. Siedem gwiazdek mogą mieć. I na każdej kurce mogę mieć informację.
Kiedy została kupiona? Pra, <laughs> prawie, prawie Chuck Norris. <laughs> I nie ma jedzenia. Produkuje jajko zniesione przez wartość dwadzieścia srebra. Nie wiem jak to... Co, jajko? Można też robić jakiś ubój, ale nie wiem kiedy, jak. Przejdziemy jeszcze do tego. No musimy iść na dół znowu po ten stół paszowy. Także <laughs> jeszcze raz idziemy na dół. Nakarmimy kurki, no i, i będziemy chyba zarabiali dalej te pieniążki pod y, oborę. Tak myślę. Szkoda, że nas teleportowało. No ale dobra. A ile się nabiegałem. Dobra. Kup zwierzęta. Sklep. Stół paszowy. Stać nas. Jeszcze. I teraz tak, mamy odżywcza pasza. To jest coś, coś tam ten. Żeby to lepiej y, rosły. No tylko tak na cztery nas stać, więc my kupmy te cztery. Yy, I to wszystko, na więcej nas nie stać. Ewentualnie mogę kupić jedno mleko, na drugie nas nie stać. Jedno mleko jeszcze kupimy. I to tyle z naszych pieniędzy. Ale starczyło na wszystko, jestem zadowolony. Tyle, ile miało być, to jest. Teraz na pewno musimy pozbierać na oborę. I tu jeszcze rzucimy okiem. Tak się da radę? Nie da rady. Zobaczyć, czy drzewa wyrosły. Tu coś oliwka kombinuje, zobaczymy. Tak, oliwka już jest, cytryna jutro. Dzisiaj nie. To jutro też pójdziemy tam na dół. No dzisiaj chyba nie ma już sensu. Także wracamy, otwieramy tawernę i nakarmimy jeszcze kurki, zanim tam pójdziemy, więc nie otwierajmy tawerny, żeby nie było jakichś tam problemów z reputacją. Kurki, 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 mamy drogą paszę. Jeszcze ten stół, zobaczmy, czekaj, to posegregujmy. Ten stół paszowy może dam gdzieś tam wyżej.
Nawet tu. Z czego się robi paszę? Siano robimy z trawy. Resztki nie wyglądają zachęcająco z byle jakiegoś żarcia, a to z różnych nasion. Mieszanka nasion, żeby zrobić karmę. No my nie mamy ziaren. Muszę zobaczyć, czy w ogóle jest coś posiane. Dobra, jest kasza, jest to. Zadowolone? Tak, nakarmione, zadowolone. Dobra. Kluk Norris. Not a Rex. Tinkerbell. A ty jak się nazywasz? Koko. Twórczo. <laughs> Czy mamy zboża? Mamy zboża. Czyli ziarna są posiane. No dobra. Otwórzmy. Ja jeszcze chciałem tutaj... E... Nie, w kuchni chciałem wstawić. Ale tutaj jeszcze też wyrosły, te wyrosły, dojrzały te nasze alkohole. Czego my mamy dużo? Weźmy to i weźmy to. Niech spoleci. A jeszcze nie zrobiło się. Ty się zrobiłeś, to ciebie wsadzimy i ciebie. No tobie tutaj, no kurczę, jakieś głupie minuty brakują. No dobra. Dzisiaj jeszcze trzeba wrócić. Tutaj postawmy skrzynkę, bo no jak widać... Co? Nie mogę dostawić skrzynki, jak jest tawerna. Hmm. No jesteśmy zapchani. Dlatego chciałem tą skrzynkę postawić i chciałem tutaj zrobić misję, bo tu były te frytki, więc mamy frytki. I coś jeszcze tam chyba było, ale no nie chcę wam tu skłamać. To. Lager ryżowy i owsianka z pszenicy, ale nie mamy pszenicy. Także owsianki nie zrobimy. Niech się robią grzyby, mamy bardzo dużo grzybów. Soki muszą się robić, bo muszą. Zalegamy. I tutaj mała przerwa. Dobra, telefonik miałem, więc teraz już mamy powrocik. Ech, tutaj jaki to był? Ryżowy, chmiel aromatyczny. Ten zielony. Musimy zobaczyć, czy jakieś nam się uważyło. No i tawernę nie zamkniemy, trudno. Idźmy do nich, bo zaraz nas tutaj będą bić.
Musimy jeszcze pokój posprzątać, jakby dało radę. Kotek pogłaskany. Teraz tak szybko ogarnijmy to, to. Ty tam se jeszcze chwilę poczekaj. Idziemy na górę. No te pieniążki to jest dość dużo warte, więc tu chyba warto jednak posprzątać. Można by powoli pomyśleć o jakimś nowym pomieszczeniu. Ale to też wszystko złoto kosztuje, więc musimy mieć pootwieraną tą tawernę jednak, żeby zarobić pieniążki, no bo bez tego to tak słabo. I dobra. Ta miotła. Tu mamy posprzątane. Ale syf się zrobił. Z chwilę nie było. Pan jeszcze czeka, dobra, niech czeka. Kurde, jeszcze jakiś buntownik się znalazł. Pan wciąż czeka. Dobra. No już ty musisz poczekać. Dobra, co tutaj mamy? Poszedł sobie od razu. <laughs> Spoko. Yy, dwa dni. Oba są czyste. Weźmy to. Targujmy się. Panie, no. Aj, no i trochę spadło, ale dobra, no jeden siedemdziesiąt pięć, jeden dziewięć to jest trochę więcej. Także niech ci będzie. Jest y, brudno. No staram się ogarnąć, ale to jest masakra, jak oni tutaj podchodzą. No musimy to wyczyścić, bo jest źle. Okej. Jest, trochę ogarnęliśmy sobie. Ten chce jeszcze pić tam.
Za szóstaka już mogę się przejść. Tych poczekaj na sałatkę, oni tutaj dłużej czekają. Ten też już chce sałatkę. Tu pierw posprzątamy. Dobra, sałatkę. Dobrze, że nie alkohol, bo czerwonego nie mamy. No osiemdziesiąt pięć to mała ocena, ale trudno. Przynajmniej nie na minusie. Już brudne? Jak? Co to się tak brudzi? No to musicie chwilę poczekać. No za sok za dużo nie ma. Jeszcze misję mamy do zrobienia. Eee, na pewno będzie tutaj frytka. Mamy chleb z pomidora z pszenicy. Jestem ciekaw, czy by się udało coś zorganizować, żeby jakąś misję zrobić. To jest chleb z pomidora z pszenicy. Tego raczej nie. I owsianka z pszenicy. Wątpię, że mamy szesnaście, nie mamy dwudziestu. Także nie, to musi poczekać. To możemy tu już wsadzić z powrotem. Tutaj piwko wyszło. Nie możemy do nalewaka wsadzić. A my z pustym chodzimy. Z pustymi chodzimy, czyli tego nie mogę wsadzić tu. No dobra, no to zróbmy podmiankę, bo wolę to dać. Myślałem, że można, ale widać nie. Wódka nie jest nalewaka. Zaraz podejdę, tylko tutaj posprzątamy. Pójdziemy na górę. Tam na dole jest jeszcze do posprzątania. Hop, hop. Ale tam rybka, biedna rybka, poczeka.
Dwudziesta czwarta niedługo. Pan dwa dni. Targujemy się. Co tutaj nam wyjdzie? No niech wyjdzie coś lepiej, no. Ten ostatni nie jest aż taki łatwy. Ale jest. Dobra, dwa trzydzieści dwa, a jeden dziewięćdziesiąt. No to jest różnica. Komu wódeczkę? Wódeczkę. Panowie. Za szóstkę mamy wódkę. Teraz tak, tu... A, już nie ma rozmów? No, jak nie ma rozmów, to spoko. Sprawdzili nas, że jednak jesteśmy bardzo dobrymi tutaj yy, selekcjonerami od zwierzątek, można by było rzec. Dobra, teraz jestem ciekaw, czemu ja mam tyle alkoholu przy sobie. Coś mi ewidentnie <laughs> nie, nie pykło, tak jakbym to planował. Bo przydałoby się to wsadzić do beczek. Na pewno te trzy już będą puste. Te, o. I możemy wsadzić te. Idealnie. Teraz możemy też do nalewaka wsadzić sobie to. Z tego jakiś lepszy pieniążek chyba powinien być. Minus dwadzieścia trzy. Ty, mała, ty wredna szujo. Na minusie. Ja mu dam na minusie. Który tutaj ma jakieś problemy? Ty. Ci. Jeden, trzy. Zaraz koniec dnia. Ale patrząc na to, że spłukaliśmy się do zera, a mamy już jedenaście monet, to myślę, że bardzo fajny wynik. Ale ja już zamknę knajpę, bo mm, się nie wyrabiamy. Wcisnę sobie o. Yy, zaniosę to żarcie na górę. Coś postaramy się posprzątać.
No przydałoby się jeszcze dostawić tą skrzynkę, ale to najwyżej zrobimy jutro rano, także no my będziemy tutaj już powoli kończyć na pewno. No i przydałoby się, żeby to jedzonko zacząć produkować, czyli musimy więcej ziarna też zasiać. Także luzik, słuchaj się, bo w kolejnym trzeba dosiać. Będzie potrzebne ziarenko. Także no dzięki za odcinek, trzymajcie się, na razie, cześć.